Cześć, tutaj Lena i dzisiaj sobie będziemy nagrywali Robloxa. Widzę, że Hania gra z moją przyjaciółką Zosią, dlatego dołączę się do nich. Tak wygląda mój nowy skin. Jest on świąteczny. Ja muszę poszukać tych dziewczyn. Pewnie gdzieś są w domu. <laughs> Nie, nie. Lena. <laughs> Sorry, że nic nie mówiłam, zawiesiłam się po prostu. <laughs> Hej. Ja nagrywam na i ty. Coś do mnie, czekajcie, napisał. A poza tym, proszę, coś wam pokażę jedynie. Na ile like mi to kupisz? I Hania mi powiedziała, że za jeden koła. Proszę, wbijmy to. Pod tym filmem bardzo was proszę, żebyście wbili to. Patrzcie. Na ile like mi to kupisz? Jeden koła. Dajmy radę. Wam powiem, że możemy dać radę. Skocz. Gdzie są te dziewczyny? Nie wiem, gdzieś się polazły. Ale dzisiaj nie z Brookhaven, tylko... To znaczy z Brookhaven pokażę wam kilka sekretów, które ja znam.
Ja sobie będę jechała na tym. Pierwszy sekret znam w policji, on się znajduje. Musimy iść sobie tutaj do celi jednej. Wchodzimy sobie na łóżko. Na łóżko. I jak jesteśmy tutaj, to idziemy tak blisko ściany. O. No i tutaj dojdziemy do takiego sekretnego po prostu pokoju, tak no. No i tutaj jest taki sekretny pokoik. No ale jeszcze taka jedna rzecz, że jak się pomniejszymy, i tam sobie możemy wskoczyć, to tu jest taka karta. I tu mam taką kartę. Ale nie wiem, co z tą kartą właśnie się robi. No ale to taki pierwszy sekret, jeszcze <clears throat> dużo przed nami. Ja się już powiększę. Wezmę sobie to, no i lecimy z kolejnymi sekretami. Kolejny sekret znajdziemy w Brookhaven Bank. Chcieliście na przykład kiedyś zobaczyć cały Brookhaven, mieć kamerę na całym Brookhaven? Jest to możliwe. I wchodzimy sobie do Brookhaven Banku, bierzemy sobie tu tą kartę. Otwieramy oczywiście drzwi i wskakujemy do tej wentylacji. Schodzimy sobie na dół i przechodzimy przez jakby taką dziurę, aż dojdziecie do jakby takiego korytarza. Następnie wchodzimy sobie do takiego małego pokoiku, włączamy kartę i klikamy sobie na tą. I otwiera nam się dziura. My do niej wskakujemy i lecimy. I tu mamy taki komputer. No i popatrzcie. Normalnie kamery na całe Brookhaven. Możemy obserwować, co się dzieje. Normalnie u wszystkich możemy oglądać, u kogo każdy wszystko się dzieje. I na przykład jak nie umiem znaleźć na przykład swojej koleżanki, to możemy sobie ją poszukać właśnie na takich kamerach. Tylko że one nie mają, nie ma, jest, jakby nie nagrywają też domów. Tutaj na przykład mamy jeszcze bombę taką jakąś.
No i ogólnie to jest jeden z fajniejszych sekretów, bo jak wiecie, widzieliście, można po prostu zobaczyć całe Brookhaven. A jak sobie tu wyjdziemy, bo tutaj też jest takie przejście. Aha, tak, to jest, tu jest przejście. Jeśli nie chce wam się iść do tego banku, to idźcie sobie do kawiarni. W kawiarni wychodzimy, no i po prostu jesteśmy blisko przy tym, no i zdobędziemy to. Tutaj nic, po prostu tak wyszłam. No i teraz pokażę wam sekret w szpitalu na przykład. No szpital jest fajny. A potem pokażę wam w tym domu. Najpierw w szpitalu. Sorry, bo ja nie umiem tak wymawiać tego. Idziemy sobie do Promix, maszyna rentgenowska i wchodzimy za ten plakat. Następnie idziemy tutaj i mamy coś takiego. I teraz jak dasz od właśnie tak kamerę, czy się? Jak dacie o tak kamerę, jest tu, a jeśli klikniecie na to o niebieskie, to przeniesie wam do takiego czegoś. Nie wiem w ogóle, co to jest i kto to wymyślił, ale jest taki sekret. A jeśli chcecie wrócić, musicie po prostu się... Aha, nie wyszłam chyba. No i po prostu musicie się zresetować. No i tak już mamy Brookhaven. No i ogólnie kolejny sekret będzie w takim jednym, w takim koło szpitala. Dlatego idziemy sobie tym do szpitala. Znaczy nie do szpitala, tylko o do tego właśnie domku. Tego, co wam pokazuję teraz myszką. Chodzimy sobie i idziemy na górę. Teraz odwracam się o tak, żebym zobaczyła takie zielone coś. Klikam w to i otwiera mi się takie tutaj tajne przejście. Kiedy jestem na górze, mogę zobaczyć fabrykę pieniędzy, a jeśli kliknę na to czerwone, nawet mam, jak się wytwarzają. No i oczywiście money. A jeśli chcecie mieć kolorowe i ładne pistolety, to wchodzimy sobie w ten tools i klikacie ten pistolet. Wchodzimy sobie w niego i teraz was odsunę troszeczkę mnie.
Tutaj będę teraz. No i tutaj mamy takie dwie jakby zębatki. Klikamy w nie. I po prawej stronie powinno nam się otworzyć coś takiego. I możemy sobie zrobić na przykład latarkę z tego. Ale znaczy, że to ma latarkę. Możemy zrobić, że ma takie dłuższe. Na przykład ja najbardziej lubię takie, bo może być takie, patrzcie. To są każde. Takie może być. A wyżejcie. O, normalne. Może być takie. I ze światełkiem. Może być takie, oczywiście z takim dużym lub z światełkiem. Ale moim ulubionym jest o właśnie taki. I on może być też duży i ze światełkiem. Ja sobie go na przykład robię o takiego ze światełkiem, ale taki też jest bardzo fajny. A jeśli chcemy usunąć, pamiętamy, że możemy na klawiaturze klikamy C. Następnym sekretem, który... Słuchajcie, jeśli chcecie wyjść, to po prostu klikacie ten taki długi prostokąt. Następnym sekretem jest, wchodzimy na cmentarz. Idziemy sobie na cmentarz i po prostu jak sobie tu wpadniemy, to teraz raz, dwa, trzy. Bo to było takie, wiecie, potwór. Wiecie, o co mi chodzi? I pewnie to też znacie. No ale dobra. Pojedźmy sobie na przykład teraz... Gdzie akurat to znam jeszcze sekrety? To na przykład możemy sobie... Popatrzę. O! Dobra, mam jeszcze kilka sekretów. Idziemy sobie do Studio Live. No znaczy to takie centrum handlowe niby. Jak mamy Happy Burger, to sobie idziemy i tutaj jak są takie kartony, to tu jest bardzo dużo miejsca. Jak weźmiemy sobie śpiwór i położymy go tak odpowiednio, jak na przykład też chcemy się włamać do domu, ja go o, tak, to tu jest ukryte miejsce. I na przykład możecie zrobić tak, że się bawicie się z dziewczynami chowanego. I na przykład mamy nie odlatujemy, albo na przykład tylko w tym centrum możecie na przykład. To macie już super skrytkę. No i oczywiście wychodzimy tak samo. Chyba że chcecie się zresetować. Ha.
No i ogólnie teraz idziemy do takiego... Teraz idziemy, bo to jest ten sekret jest koło stacji, o tutaj. Jesteśmy tutaj obok stacji i obok stacji jest taka jakby tutaj, o, co to jest? Na pewno, aha, dobra. No i tutaj jest jakby taka, wystarczy, że sobie troszeczkę pochodź tutaj i tu powinno się Wam otworzyć przejście. No i tutaj mamy coś takiego, nie wiem dokładnie co zrobić, ale tu możemy na przykład coś napisać, hello, czy coś takiego. Ale jeśli ktoś wie na przykład też więcej sekretów o tym, to możecie napisać w komentarzu. I pamiętajcie lajki, żeby Hania kupiła mi te mazaki. Hania mi musi kupić. Słuchajcie, proszę, bijcie tutaj 1000 like. Wiem, że nawet tyle osób tego nie poogląda, no ale życie. No i wydaje mi się, że... O, jeszcze mogę jeden sekret wam fajny pokazać. Jak tutaj mamy ten hotele, i na przykład sobie wynajmę ten, zamknę. No i ten, tak. Teraz nie mogę być na żadnym pojeździe. O, robię tak i robię AFK. AFK. Żebym tak latała. To jest też taki sekret. Następnie biorę dom, daję usuwaj i popatrzcie. I mogę normalnie po wszystkich tak sobie chodzić. No ale patrzcie, normalnie jestem jakby, wiecie o co chodzi, że jestem w takim domu. Ale jeśli oczywiście damy K, czyli 0, to od razu jak się ruszymy, to niestety nam moc nam ta przepada. Ale fajny sekret. Podobno. Kiedyś korzystałam. Też możecie się ukryć przed koleżankami. Na przykład jak tylko macie się ukryć w jakimś domku. O. No, znaczy, nie wiem, do czego wam się w sumie to przyda. To jest biblioteka, ale nic, tak po prostu weszłam. No i wydaje mi się, że to na tyle, ile mogę wam pokazać ze sekretów, bo domek nie chcę pokazywać wam sekretów w domkach, ale pokażę wam, bo niekiedy widzicie, że wow, ale ja chcę na przykład takie świecidełka. To dziś teraz pokażę wam. Chodzimy sobie w toolsy, o tutaj, klikamy. No i tutaj mam telefon, to i jest takie pudełko, jest napisane props. To ja sobie klikamy Tutaj i po prawej stronie wyświetla nam się takie rzeczy. I wystarczy, że na przykład, o, ja chcę mieć takie świecidełko. To klikam, bo to są akurat, klikam i stawiam. Ale jeśli wyświetli mi się na przykład coś takiego. Oj, bo ja nie widzę. Nie można używać na ulicy. Albo nie można używać w tym miejscu. To też jest istotne. Limit rekwizytów. To znaczy, że mamy po prostu dużo już i nie możemy więcej używać. No i tutaj właśnie mamy na przykład pizza, jakieś takie rzeczy inne. Zostawiajcie suby, suby i lajki. Pa, pa!